Hi guys, witajcie na moim kanale, nazywam się Lexy i w dzisiejszym odcinku sprawdzamy, czy jesteśmy zgodni ze sobą, czy myślimy podobnie, czy mamy te same gusta i... Nie, dobra, bo to będzie test zgodności, po prostu sprawdzimy, czy się zgadzamy w jakichś tam różnych kwestiach. Kuba będzie nam czytał i będziemy na 3-4 odpowiadać, dobrze?
Dobrze.
No to pierwsze polecimy z grubej rury.
No.
Pies czy kot?
4, kot.
Pies.
Nie, koty, nie, bo pies zawsze do ciebie przyleci, w ogóle nie czuję. Psy są też fajne, ale koty, jak do ciebie przyjdzie kot, to you feel special. I ty musisz zabiegać o jego atencję i wtedy jak on...
To tak jak ja z tobą, normalnie.
<laughs>
To jest właśnie żałosne w kotach, że oczywiście, że to jest żałosne.
Nie, to jest fajne.
Może ty masz właśnie jakiś taki...
Nie.
Ty masz chyba taki problem! Ty sobie ze mnie takiego zrobiłaś,
Nie.
Ona jest
żebym ja musiał za... Wow, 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 wow!
Nie, Marcin ostatnio...
Jak dobrze, że my to nagraliśmy!
Ty przeanalizowujesz, pytają było koty czy psy po prostu.
Ta najdziwniejsza terapia na świecie. Kot czy pies?
<laughs> Je, proste tam chodzi.
Pizza czy burger?
Burger.
Burger.
Śniadanie na słodko czy na słono?
3, 4, słono.
Na słono.
Okej, Marcin, okej, let's go.
Miłość czy pieniądze?
<laughs> Ja żartuję, kurwa.
Miłość. Głupi gnoju, ty.
Miłość, miłość.
Kochać czy być kochanym?
Poczekaj, poczekaj, bo to jak wjechał tutaj.
Uuu, głęboko się robi.
Ale mówisz o łóżku?
<laughs> Zaczęliśmy od pies czy kot.
3, 4. Być kochanym.
Kochać. Ja wiedziałem, że tak odpowiemy, no.
Bo kochać, jak cię ktoś nie kocha z powrotem, to boli.
Dobra, nie ma, ale ty się nie musisz tłumaczyć. No da, nie musisz się tłumaczyć z tego, że jesteś zimna i osła.
Nie, nie, po prostu jak... No dobra, następne.
YouTube czy Instagram?
Instagram.
Instagram.
Choć ostatnio bardzo się przekonałem do YouTube'a.
Ja nie, ja teraz bardziej już nie lubię YouTube'a od czasu daily.
Kiedyś
Spędzanie czasu w domu czy poza nim?
w domu.
Poza nim.
Ja zależy, dla mnie to jest takie...
Ty myślałem, że ciebie nigdy nie ma, a ona zawsze siedzi w domu.
<laughs> Ej, to prawda! Ej, to prawda! A czy, bo to zależy, no jak poza, jak wiesz, jak w jakimś, nie wiem, Dubaju, no to poza domem, nie?
Nie no, poza domem jest więcej rzeczy do zrobienia.
Ale...
Ty po jednym dniu byś się nudził już w domu.
A ty siedzisz cały czas pod kołdrą i tak?
Co ty gadasz? Ja teraz Nie, wcześniej, a teraz jestem albo na treningach, albo nagrywam odcinki daily.
To mnie nigdy nie ma w domu, pan.
No tak.
Chłopie, ty tak często siedzisz w domu, że twój własny pies cię już nie poznaje.
Święta we dwoje czy z całą rodziną?
3.
Ale że w sensie we dwoje co?
Wy we dwoje na przykład.
Ale poczekaj, że musimy wybrać między tym a tym?
1.
A czemu nie można tego połączyć?
Bo ja nie jestem rodziną.
Co?
Ja nie jestem rodziną.
Święta z rodziną czy święta ze mną? No, święta z panią...
No i ale ja już mogę ci powiedzieć, jaka jest odpowiedź. I ty odpowiesz, że z rodziną, a ja odpowiem, że we dwoje, dlatego że ja mogę jechać do twojej rodziny, ale możesz też jechać do mojej, ale nie mam problemu, a mogę zjechać sam.
Co? Jakie do mojej rodziny? Czy ty chcesz z panią Anetą spędzać i z rodzeństwem, czy...
Nie, mi to jest obojętne.
Oni by nawet nie chcieli pewnie.
<laughs>
Ja z rodziną.
No, a ja nie mam za bardzo odpowiedzi, bo ja mogę i tu, i tu.
Ślub kościelny czy nie?
3, 4. Kościelny.
Obojętne.
Kenia czy USA?
Ale poczekaj, w jakim...
3. Jeny, chłopie!
Dobra, ja nie gram tak.
Ten to by wszystkie pytania chciał na...
Jeśli musiałbyś dzisiaj kupić bilet i pojechać.
Dobra, no. Ale na ile? Na całe życie?
Jeny, to nie jest ważne! Nie, Kenia!
Bo ja nie rozumiem.
Wolisz Kenia czy USA?
No mają...
Ale to w każdy wolę na innym, w innym tym. No całego życia bym w Kenii nie chciał spędzić, ale wolę Kenię.
Ale majówkę.
Wolę Kenię, ale wolę Stany, no.
Dawaj, 3, 3.
<laughs>
Ej, z tobą nie da się w to grać.
Dobra, przepraszam.
Kenia. Nie, a ja żartuję, ja daję Stany.
Kenia, no.
Okej, anyway, next.
A ja Kenia.
Wyjazd luksusowy czy survivalowy?
<laughs> Luksusowy.
Luksusowe, ale teraz bym wybrała survivalowe, bo już byliśmy w Dubaju.
To mieliśmy właśnie survivalowy, <laughs> a teraz we Włoszech, mordo.
Troszkę tak, bo tam nie było co jeść, tam wszystko zamknięte było.
No bo ty go organizowałeś, więc był survivalowy. Ja powiem tak, luksusowy jak ja organizuję, survivalowy jak Lexy. <laughs>
<laughs>
Seriale czy filmy?
Seriale.
Filmy. Co? Jaki serial to oglądasz oprócz Gry o Tron?
No bardziej się wkręcam, no więcej czasu można poświęcić.
Cheeseburger czy frytki?
Frytki.
Cheeseburger. Ała.
Frytki można zawsze i wszędzie jeść.
Nie.
Cheeseburger staje się ciężki po jakichś dwóch, trzech razach.
Nie, kto pytał?
Ble, ble, ble.
Wakacje nad morzem czy wakacje w górach?
3, 4, nad morzem.
Nad morzem. Marcin czy Lexy? 3, 4.
3, 4, Marcin.
Lexy.
Lato czy zima?
3, 4, lato.
Lato.
Związek czy przyjaźń?
<laughs>
<laughs>
3, 4, przyjaźń.
Związek.
Bestie.
<laughs>
Bycie singlem czy bycie w związku?
3, 4, bycie w związku.
Bycie w związku.
Japonki czy klapki?
Klapki.
Klapki.
Jeśli chcielibyście mieć dziecko, to byłaby to dziewczynka czy chłopiec?
Dziewczynka.
Dziewczynka.
Ty, gdybyś miał syna, ja widzę, jak ty podchodzisz do swoich braci, a jak podchodzisz do swojej siostry.
Znaczy ja... Znaczy...
Do córki tak.
Co ta mała mnie wkurza tak, że ja pierdzielę?
Nie, do córki ty byś był, wiesz, byś był taki, a do syna ty byś był taki, dobra, idź tam na pole.
Nie no, no tak, tylko ja jakby na pewno byłbym lepszy dla córki, tylko mnie martwi jedna rzecz, nie? Jakby ja nie wiem, jak ja się zachowam, jak moja córka będzie miała ileś naście lat, to ja nie wyobrażam sobie, jak ona zacznie się nie?
Ej, ona, co ty w ogóle, nie no, byłabym.
Ja po prostu nie wyobrażam sobie, jak ja będę musiał jakiegoś chłopaka, jak ja nawet pomyślę, że ją jakoś, czeku, nawet nie, że ją całuję, że ją dotyka jakoś po policzku, to przecież chłopa no.
Wyobraź sobie, jest.
Całusy czy przytulanie?
Całusy. No, no przecież, no. No przecież ty masz przytulanie.
Przytulanie, no, przytulanie.
No wiem, przecież, no co ty kurwa, o siebie próbujesz szukać czy ludzi?
Przytulanie.
Pick me czy bad?
<laughs> I'm a bad girl, I'm a bad girl.
Czekaj, co?
Bad.
Pick me. <laughs> Ja nie rozumiem pytania.
Sos śmietanowy czy słodko-kwaśny?
3, 4, śmietanowy.
Słodko-kwaśny, co?
Marcin, słodko-kwaśny jest też dobry i jestem w stanie to wybaczyć, ale śmietanowy z nuggetsami fire.
Co? Nuggetsami? W życiu nie zjadłem czegoś takiego.
Mhm. Jest naprawdę, to musisz spróbować.
Nuggetsy tylko z sosem słodko-kwaśnym, tylko.
To się jadło tak w 2018 roku, ale teraz już...
Ja tak jadłem od dziecka 2012, jak ty jeszcze w pieluchę srałaś.
No mówię, no to jeszcze gorzej. 1900, który tam?
<laughs>
Z makijażem czy bez?
Bez.
Bez.
Jakby możesz mieć makijaż, tylko błagam, ta kredka brązowa, te usta, to jest taka tragedia, ta kredka nagle się robi tak.
A ja właśnie lubię te usta robić. Nie, ja nawet nie obrysowywuję ust, ja tylko je podkreślam.
Ale to źle wygląda.
Bycie samotnym, ale bogatym, czy biednym, ale nie samotnym?
No.
3, 4. Biednym, ale nie samotnym.
Biednym, ale coś tam. Tak.
Mhm.
Makaron czy ryż?
3, 4.
4, ryż.
Ryż.
Ty poleciałeś specjalnie pode mnie.
Nie, chiński ryż smażony fire. Mogłabym to jeść do końca życia.
Ale ty jesz tylko makaron, pastę cały czas. Ty nawet jedyne danie, jakie umiesz zrobić, to jest pasta.
Co? Jaka?
No pesto.
A, ale ja, ryż, no ryż, wolę ryż.
A umiesz zrobić ryż w ogóle?
No nie.
<laughs> No.
Cola czy iced tea?
Ja pierdolę.
I hate gazowane, I hate gazowane.
Ola.
Team Ice Tea all the way. Dobra, my jednak chyba...
Nie. Poczekaj,
Poczekaj.
Może to ostatnie uratuje.
poczekaj, to do
Może ostatnie.
dwóch zgodnych, do dwóch zgodnych.
Drwal klasyczny czy z żurawiną?
3, 4, klasyczny.
3, 4, z żurawiną.
Weź ty chłopie, z dżemem będziesz jadł kanapkę z...
No oscypek z żurawiną to jest najlepsza rzecz, jaka istnieje.
Nie, no to dżem i mięso, Marcin, to nie pasuje. To jest przeciwko zasadom fizyki i chemii jakimkolwiek.
Co?
Dżem.
Słodycze czy fast food?
3, 4, fast food.
3, fast food.
TikTok czy Instagram?
3, 4, TikTok.
3, 4, Instagram.
No ja pierniczę, czy ty jesteś nienormalny?
Ja na TikToka nawet nie wchodzę.
Co za stary dziad, nie no.
Fame czy high? <clears throat>
Hi?
<laughs>
<laughs> Znaczy ja powiem tak.
Zależy, kto da więcej.
Ja też lubię być na haju, ale lubię być też sławny, więc <laughs> to było zabawne, czy boomerski żart?
No u mnie odpowiedź jest jednogłośna w mojej głowie i brzmi to High League.
Co? Co to?
High League?
Co to?
High League? Ty chciałbyś tam być?
Nie, to chyba... A co to jest? To jest jakaś gala?
Aha.
A to jakieś takie małe chyba nie słyszałem.
Nie, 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 nie.
Fame MMA. No.
Książka czy film?
3, 4, książka, kur...
4, film.
Ja.
Mercedes czy BMW?
3, 4, Mercedes.
BMW, nie wiem. Dobra, Kuba, on się zgrywa.
<laughs>
Dobra, dawaj, pierwsze dwa randomowe pytania, szybko.
Rurki czy szerokie spodnie?
3, 4, rurki, kur...
4, szerokie. Jak można rurki? 2,21, chłopie.
Odpoczynek czy zwiedzanie?
3, 4, odpoczynek, kur...
4, zwiedzanie.
No co ty w ogóle mówisz?
Marcin!
Jak ty wolisz leżeć cały czas?
Zwiedzanie! Nie, absolutnie nie. Wolę zwiedzać, poznawać nowe rzeczy.
A co chcesz zwiedzać?
No pewnie, że tak.
Do ilu chcecie grać, bo już jest 20 do 12.
Bluza z zamkiem czy bez?
3, 4, bez zamka.
3, 4, bez. O!
Słońce czy księżyc?
3, 4, słońce.
3, 4, księżyc, kur...
Ty to zrobiłeś specjalnie. W tej chwili zrobiłeś to specjalnie.
Nie. Nie wiesz, o czym pomyślę, że ja zawsze chciałem zostać astronautą.
W tej chwili zrobiłeś to specjalnie.
Naprawdę, ja wolę księżyc. Naprawdę.
Mamy księżyc.
Kuba!
Słuchaj.
Jasny czy ciemny?
3, 4, ciemny.
4, ciemny.
Żelki kwaśne czy zwykłe?
Zwykłe.
Zwykłe.
O ja pierniczę. Nawet piątka na mnie wyszła do jasnej cholery.
Jest, popatrz, jest.
Dobra, słuchajcie, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. My się z wami...
Piątka, uda się, uda się. Popatrz, uda się.
Ej, nie rób!
Uda się.
My się z wami tutaj żegnamy na miejscu.
Jeszcze raz, żeby było dwie, patrzcie.
Dziękuję, że oglądaliście. We love you guys so much. See you tomorrow. I love you guys so much. Ja powiedziałam I love you. Anyway, 3, 2, 1.
Bye.
Bye!